Ale to będzie to ja pierdolę.
Patrząc po tym, jak ja wyszedłem na prostą.
O, pogrzało ludzi, już widzę 1.11.
Tak, to mój czas.
Sorry, Lordzik.
Rozbijanie czyżby było jakieś taktyczne w teammate'ach?
Jakie teammate?
Dobra, robię czas poniżej minuty.
Powodzenia.
Powodzenia.
Dajesz mi
To są ci ludzie z próby czasowej, co poniżej minuty schodzą.
Tak.
Tak.
Jaki NMX tryhard, ja pierdzielę.
No, walczył mistrza.
A to jest na standardowym setupie, bo jest pod daszkiem. Formującego, to startujemy na takim kurwa, na takiej wodzie stojącej, że pierdolę.
Gdzie te wszystkie,
Jakiś McLaren?
Gdzie te wszystkie kółka, które mają mnie zepchnąć na 10. pozycję?
Nie no, ja widzę, że McLaren ciśnie dziś.
<laughs> Nie pytaj, co zrobiłem. Pojechałem centralnie w lewo.
Safety car, safety car.
To da się na pełnej do boksu?
Tak.
Da się.
Dawaj. Dawaj. Ostrzeżenie tylko dostaniesz.
Ja mam asystę, więc mogę na... Ja mam asystę, więc mogę na pełnej.
I gówno, i czekam na niego, a tak szybko do boksu wjechałem. I co? Ja do garażu tak samo bym wjechał.
Nie wyłączyłeś asyst w boksie?
Jak takie skrzydło po lewej.
Bo ja nie potrafię do boksu wjeżdżać.
A to tam kit, no jak ktoś ma asy tego.
Ci to zrobił.
Chłopie, ja tu jestem amarszu... Nie wiem, jak się to mówi,
Nie hejtuj, jeździmy dla fanu, a ty już nie włączyłeś asysty, będzie się pultać.
Jestem amatorka, a nie profesjonalista.
Areczko, i patrz, ile ja na ciebie jeszcze czekam.
Mam pytanie.
No właśnie, Żeby jechać, to jechać.
To wjechał we mnie.
No szybciej z tą lodziarnią, no.
Dobra, nabijajcie czas i... no, na wyścig.
Lordzik, teraz będziecie do boksu, bo ja będę robił hotlapa.
To zbierz się.
Dzięki.
Dobra, wszystkie...
Właśnie to zrobiłem.
Tak będzie dobrze.
Ale ja mam wyczucie. Dobra, wszystkie oczy na EMG.
W pierwszym zakręcie.
Ja nie unieważniłem, ale za to trochę inaczej pojechałem. O, mama do mnie dzwoni.
Syneczku, do mycia. Do spania. Jutro do szkoły.
Co to za jakiś przypadek?
Czyli mam zniszczyć.
To już się kameruję!
Tak zwany content będzie robiony.
No to w takim razie.
Ale jest zimno i zimno. Co to jest za chmurka?
Matko bo.
Taktyka.
Ej, ja myślę, że to pogoda na softy już jest.
No,
Co to jest za chmurka, panowie? Widzicie ją?
Dobra, rozpoczynamy wyścig.
Taka mała, nie?
No właśnie też
Taka malutka.
Nie, taka chmurka, ale taka dziwna, takimi kropelkami, taki jakby burza.
WeBbster, jedzie Red Bull.
Trzy kreski. Trzy kreski.
Adidaski może jakieś. Powodzenia.
Dobra. Ja zrobię tak.
Lordzik nie wystarczy.
Lordzik, Jezus Maria, co się odjebało?
Aha, mam urwane skrzydło.
Lordzika podbiło.
No wie, oj,
Aha.
Nie mam drugiego części skrzydła, AMG zahaczyłem, sorry.
Ej, nie dość, że dostałem stop and go, to jeszcze illegal overtake na Lordziku, który zespinował.
Ja cię dupię.
Matikę ty?
Ale co się odjebało tam? Czemu Lordzik stanął w miejscu?
Aha.
Nie wiem, ja musiałem go przepuścić.
Jak na trampolinie był.
Bra.
Kurde, ten Areczko jedzie troszkę powoli.
Nie kumam logiki tej gry, chłop zespinował i...
O, déjà vu.
Ale Matikes tutaj tak. Nie będę mu się wciskał, żeby się nie zabić.
Ej, wy wcale nie macie takiego super tempa, mi się wydawało, że będziecie jechać szybciej.
Ja pierdolę, jaki syf.
A Tikes blokuje mnie, ja...
Red flag i chuj.
W tej grze nie ma red flaga. Jest niestety w ogóle chyba nie ma.
Właśnie to jest kurwa najgłupsze w tej grze.
Ale nie, wydaje mi się, że ja miałem ligę, gdzie kiedyś wyjechał safety car przez deszcz.
Mieliśmy u nas Arek przecież, że przez też wyjechał safety car. Tak lało.
Jechał kilka kółek za deszcz. Za safety car.
Panowie, to jest pogoda na Inter albo już na softy.
Tak.
Nie, softy, suchalina się robi, softy, softy.
Ja bym w ogóle nie zakładał opon.
Ja myślę, że wtedy docisk był
No nic, jestem ostatni. Może 25 punktów.
Wiadomo, czemu ten docisk nie wystartował? Nie? Coś tam że...
Kto jedzie pierwszy?
NMX.
No to możliwe, że mnie zdubluje. Bo tak mnie rzuca tym bolidem, że masakra.
Aj, Lordzik stracił pozycję.
Ja mu zrobiłem miejsce. Likusek out.
Aj, karamba.
Rozwalił się czy jak?
Tak.
Ale nie jestem na pewno.
Lordzik proponuje, żebyśmy razem się o siebie troszczyli i razem dojechali do końca.
Teraz błąd Huntera.
Ja jestem wyznacznikiem błędu. Nie uważam się za dobrego kierowcę. Takiego przeciętnego.
Mówiłem.
No to jest
I co?
Safety car.
Z powodu deszczu.
Dobra.
No i dostałem.
Niech
Teraz safety car. No gra ze mnie żarty robi.
Ale połowa za nami tego horroru.
Oj, Lordzik, co to było?
Bo ja jestem nauczony jeździć jak ślizga.
Super! To ja skorzystam z tego safety cara jak cholera. Nawet ja jeszcze nawet nie dojechałem.
Jadę pełny gaz, nie mogę bardziej. Okej. O, Nico Hülkenberg.
No.
Wróciłem tam, gdzie powinienem być.
Nieznany,
O, nice.
Nie no, teraz to nieznany blokuje już trzech.
A nieznany w czym jedzie?
Ferrari.
Tak w sumie ten jego brejczek nic nie zmieni. Three wide,
O, w dupę.
Który tak zajbombował?
Kurwa Pietrek, ja pierdolę. Wypierdalaj stąd teraz, oddaj pozycję.
A żem się wrąbał w bandę w ostatnim momencie.
Co to kurwa było?
Ja jako chciał i tyle.
Tryhardował.
Poblokowałem ludzi za sobą.
Na pewno gratulacje dla Enemixa.
O, i dobrze, że kar nie miałeś, nie?
Zwycięzcy.
Nieznany.
Drugi Pietrek, trzeci Nieznany.
Dla nieznanego
Areczko, no Areczko, ty nawet podium nie zdobyłeś w McLarenie, ja pierdzielę, weź ty, ja już nie jeżdżę z tobą, bo ty nawet podium nie zdobyłeś w McLarenie, no.
A masz ziomek pierwszą pozycję, sorka za incydent.
Stary, ja bym to na luzie dziś wygrał, gdyby nie ten brejczek nieznanego.
Bajo.
Ale szkoda tego.